Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre otoczenia sprawiają, że czujemy się przytłoczeni, podczas gdy inne natychmiast wprowadzają nas w stan spokoju? Rozejrzyj się wokół w tym momencie. Co twoje przestrzenie mówią o twoim umyśle? Ukryta prawda, którą dostrzega niewielu, jest taka, że fizyczny bałagan dookoła nas to nie tylko problem estetyczny, to widoczny odzwierciedlenie wewnętrznego chaosu, który cicho kradnie nasz spokój, klarowność i wolność każdego dnia. A oto sekret, który zmieni twoje życie. Transformacja nie zaczyna się od wielkich reform czy drogich nowych mebli, ale od głębokiej zmiany w sposobie, w jaki odnosisz się do swoich przestrzeni i przedmiotów. To, co zamierzam z tobą podzielić, to nie tylko porady dotyczące organizacji, to kompletny sposób na przemyślenie swojego życia od podstaw, inspirowany minimalistycznymi zasadami, które przekształcają zwykłe domy w siedziby spokoju w Japonii. To nie jest pusta obietnica natychmiastowego szczęścia, ale zaproszenie do odkrycia, jak twoje przestrzenie mogą w końcu działać na rzecz twojego spokoju psychicznego, a nie przeciwko niemu. Podróż w kierunku przekształcenia twojego domu zaczyna się od prostej prawdy. Każdy przedmiot wokół ciebie pochłania nie tylko przestrzeń fizyczną, ale także przestrzeń mentalną. Gdy wchodzisz do otoczenia pełnego zbędnych rzeczy, twój mózg nieświadomie stara się przetworzyć wszystko jednocześnie, co tworzy uczucie przeciążenia, którego rzadko dostrzegamy świadomie. To jak próba słuchania spokojnej muzyki, podczas gdy dziesiątki radiów nadają w tle na różnych poziomach głośności. W sercu minimalizmu, który można znaleźć w najspokojniejszych domach Japonii, tkwi zrozumienie, że każdy przedmiot powinien spełniać jasno określony cel lub przynosić prawdziwą radość. Nie chodzi o to, by żyć z mniej na zasadzie poświęcenia, ale o świadome wybieranie tego, co zasługuje na zajmowanie twojej przestrzeni, a co za tym idzie, twojego umysłu. Gdy redukujesz nadmiar, dzieje się coś niezwykłego. Wizualna cisza zaczyna stymulować twoją zdolność do jasnego myślenia. Wyobraź sobie, że wchodzisz do swojego domu i natychmiast czujesz, jak opadają twoje ramiona. Bez stosów nieotwartych listów, bez szuflad kipiących od przedmiotów, których ledwo rozpoznajesz, bez szaf, których otwierania się obawiasz. Zamiast tego każdy kąt przekazuje poczucie porządku i intencjonalności. To nie jest nieosiągalna fantazja. To naturalny wynik konsekwentnych decyzji dotyczących tego, co pozwalasz w swoim życiu. Transformacja zaczyna się w chwili, gdy zaczynasz kwestionować obecność każdego obiektu. Czy ten stos magazynów naprawdę wnosi wartość do twojego dnia? Czy wiele kompletów zastawy stołowej jest koniecznych? Czy 15 prawie identycznych czarnych koszulek spełnia jakąś unikalną funkcję?
Te pytania mogą wydawać się proste, ale są głęboko rewolucyjne, gdy stosujesz je konsekwentnie w każdym aspekcie swojego otoczenia. Proces upraszczania nie musi być przerażający. Zacznij od małego obszaru, szuflady, półki, kącika w kuchni. Usuń wszystko i kwestionuj każdy przedmiot, zanim go zwrócisz na swoje miejsce. Czy używałeś go w ciągu ostatnich 6 miesięcy? Czy ma jakieś specjalne znaczenie? Jeśli nie możesz odpowiedzieć wyraźnym tak, być może nadszedł czas, aby podziękować temu przedmiotowi i pozwolić mu pójść swoją drogą. Ta praktyka kwestionowania nie polega tylko na pozbywaniu się rzeczy, ale na tworzeniu bardziej świadomego związku ze wszystkim, co decydujesz się zachować. Gdy zatrzymujesz tylko to, co naprawdę cenisz, każdy przedmiot zyskuje nowe znaczenie. Twoja ulubiona filiżanka do herbaty staje się czymś więcej niż tylko naczyniem. Staje się codziennym rytuałem dbania o siebie. Twój koc to nie tylko kolejny przedmiot na łóżku, to przytulny uścisk po długim dniu. Wiele osób myli minimalizm z chłodem lub surowością, ale w najbardziej zrównoważonych domach Japonii jest dokładnie odwrotnie. Brak nadmiaru pozwala naprawdę dostrzegać i doceniać piękno niewielu starannie wybranych przedmiotów. To jak usunięcie szumów tła z utworu muzycznego, aby w końcu móc cieszyć się każdą nutą w krystalicznej czystości. W miarę jak postępujesz w tej podróży, zaczniesz dostrzegać subtelną, ale głęboką zmianę w sposobie, w jaki postrzegasz swoje przestrzenie. Ten kąt salonu, który wcześniej wydawał się pusty, teraz ujawnia się jako potrzebny oddech, przestrzeń, która pozwala twoim oczom odpocząć, a twojemu umysłowi się uspokoić. Puste miejsca między przedmiotami stają się tak samo ważne, jak same przedmioty, tworząc wizualny rytm, który naturalnie wprowadza w stan spokoju. Kuchnia może być jednym z najlepszych miejsc, aby doświadczyć tej transformacji. W bardziej spokojnych domach rzadko zobaczysz blaty pokryte sporadycznie używanymi urządzeniami elektrycznymi lub szafki wypełnione naczyniami i przyborami. Zamiast tego każdy przedmiot ma swoje wyznaczone miejsce, a na wierzchu pozostają tylko rzeczy niezbędne. Kiedy przygotowujesz posiłek w takiej kuchni, sam akt staje się formą medytacji, bez frustracji związanej z szukaniem narzędzi czy walką o przestrzeń roboczą. To podejście do utrzymywania tylko istotnych rzeczy naturalnie przenosi się na twoje zakupy. Zaczynasz kwestionować każdy nowy nabytek z krytycznym i pełnym miłości spojrzeniem. Czy ten przedmiot zasługuje na to, aby wejść do mojego domu? Czy spełni jakąś rzeczywistą funkcję, czy tylko zajmie przestrzeń fizyczną i mentalną? Tego rodzaju świadome konsumowanie nie tylko zachowuje harmonię twojej przestrzeni, ale także przynosi znaczące korzyści finansowe. Osoby, które przyjmują ten styl życia, często zgłaszają dramatyczny spadek wydatków impulsywnych. Kiedy nie szukasz ciągle nowych rzeczy, aby wypełnić nieokreśloną pustkę, Twoje relacje z pieniędzmi zaczynają się zmieniać. Inwestujesz w doświadczenia, które naprawdę wzbogacają twoje życie lub w kilka jakościowych przedmiotów, które będą trwały latami, zamiast w wiele jednorazowych rzeczy, które szybko tracą swoje zainteresowanie. Sypialnia, jako miejsce, w którym zaczynasz i kończysz każdy dzień, zasługuje na szczególną uwagę podczas tej transformacji. W bardziej zrównoważonych domach sypialnie są sanktuariami odpoczynku, wolne od elektroniki, papierów roboczych czy czegokolwiek, co może odciągać od ich podstawowej funkcji przywracania energii. Łóżko jest przygotowane z prostych, ale jakościowych poszewek, powierzchnie utrzymywane są w czystości, a oświetlenie jest miękkie i przytulne. Wielu z nas nie docenia wpływu, jaki spokojna sypialnia może mieć na jakość snu, a przez to na nasze zdrowie psychiczne i fizyczne. Kiedy usuwasz rozproszenia i tworzysz prawdziwie oddane miejsce odpoczynku, wysyłasz potężny komunikat do swojego ciała i umysłu, że sen jest ceniony i chroniony, a nie tylko kolejną czynnością wciśniętą pomiędzy momenty produktywności i rozrywki. Łazienka, choć często niedoceniana w dyskusjach o aranżacji wnętrz, jest kolejną przestrzenią, która może znacznie skorzystać na zasadach minimalizmu. Redukując ilość produktów do tylko tych, które naprawdę używasz i doceniasz, przekształcasz potencjalnie chaotyczne miejsce w oazę pielęgnacji. Wyobraź sobie otwieranie swojej apteczki i widzenie tylko tych przedmiotów, które naprawdę służą Twojemu zdrowiu i dobremu samopoczuciu, zorganizowanych w sposób, który pozwala znaleźć dokładnie to, czego potrzebujesz, kiedy tego potrzebujesz. Ta uproszczenie naturalnie prowadzi nas do innego wymiaru minimalizmu, codziennej rutyny. Tak jak prostsze przestrzenie pozwalają na bardziej płynne ruchy, tak prostsze rutyny umożliwiają spokojniejsze dni. W bardziej zrównoważonych domach często znajdziesz codzienne rytuały, które nadają strukturę i znaczenie dniu. Wyobraź sobie, że każdą poranek zaczynasz od chwil ciszy, delektując się filiżanką herbaty, obserwując wschód słońca przez okno. Albo może rytuał sprzątania, w którym poświęcasz kilka minut na uporządkowanie swojej przestrzeni przed wyjściem do pracy. To nie są luksusy zarezerwowane na weekendy czy wakacje. To codzienne praktyki, które zakotwiczają twoje życie w chwilach uważności. Sprzątanie samo w sobie staje się mniej ciężką pracą, a bardziej praktyką troski, gdy masz mniej do sprzątania i organizowania. Przy mniejszej liczbie przedmiotów konkurujących o przestrzeń, codzienna konserwacja staje się niemal automatyczna. Używana filiżanka jest od razu myta i odkładana, zamiast dołączać do stosu w zlewie. Ubrania są składane i odkładane po użyciu, zamiast tworzyć góry na podłodze w sypialni. Tego rodzaju ciągła troska eliminuje potrzebę wyczerpujących sesji sprzątania i organizacji, których wielu z nas się obawia. To jak pielęgnacja ogrodu poprzez małe, codzienne interwencje.
zamiast pozwolić mu rosnąć niekontrolowanie, a potem stawić czoła monumentalnemu zadaniu, by go opanować. Prawdziwe piękno tego podejścia polega na tym, że uwalnia czas i energię umysłową, które możesz skierować na aktywności, które naprawdę wzbogacają twoje życie. Czas z bliskimi, rozwijanie umiejętności osobistych, czy po prostu chwile ciszy i refleksji, które stały się tak rzadkie w naszym szalonym świecie. W miarę jak upraszczasz swoje przestrzenie, zaczynasz dostrzegać piękno w niedoskonałościach. Małe pęknięcie w twojej ulubionej filiżance nie jest wadą, którą należy ukrywać, lecz przypomnieniem historii i wyjątkowego charakteru tego przedmiotu. Starzejące się drewno twojego stołu nie musi być wymieniane. Jego ślady opowiadają historię wspólnych posiłków i chwil twórczości. Ta akceptacja niedoskonałości rozciąga się poza przedmioty materialne i obejmuje sposób, w jaki postrzegasz siebie i swoje życie. Kiedy przestajesz gonić za niemożliwym ideałem perfekcji w swoim otoczeniu, zaczynasz uwalniać się od potrzeby perfekcji w innych obszarach. Uczysz się doceniać proces wzrastania i zmiany, zamiast koncentrować się wyłącznie na końcowych rezultatach. Jedną z najgłębszych transformacji, które zachodzą, gdy przyjmujesz to podejście, jest rozwój prawdziwej wdzięczności za to, co już posiadasz. W kulturze, która nieustannie mówi nam, że potrzebujemy więcej, aby być szczęśliwymi, jest coś rewolucyjnego w tym, by rozejrzeć się wokół i pomyśleć: mam wystarczająco. Właściwie mam obfitość. Ta wdzięczność nie wynika z mechanicznie powtarzanych mantr, lecz z codziennego doświadczenia prawdziwego dostrzegania, używania i doceniania przedmiotów, które zdecydowałeś się zachować w swoim życiu. Kiedy codziennie korzystasz z tej samej filiżanki herbaty, zaczynasz dostrzegać małe niuanse w jej fakturze i wadze. Kiedy śpisz na tym samym łóżku każdej nocy, rozwijasz wdzięczność za to, jak ono podtrzymuje twoje ciało dokładnie w taki sposób, jakiego potrzebujesz. Droga do tej transformacji nie jest liniowa ani perfekcyjna. Będą dni, kiedy bałagan znowu się nagromadzi, kiedy będziesz kuszony przez impulsywne zakupy lub gdy codzienna konserwacja wyda się zbyt uciążliwa. W tych momentach życzliwość wobec siebie jest tak samo ważna, jak jakiekolwiek zasady organizacji. Pamiętaj, że ta podróż nie polega na osiągnięciu jakiegoś idealnego, fotogenicznego wyglądu do mediów społecznościowych. Chodzi o stworzenie środowiska, które wspiera twój spokój umysłowy i codzienne samopoczucie. Jeśli niektóre obszary twojego domu pozostają bardziej zagracone niż inne, Być może dlatego, że spełniają ważną rolę w Twoim aktualnym życiu. Celem nie jest perfekcja, ale intencjonalność. Ta intencjonalność objawia się w codziennych drobnych decyzjach, odkładaniu kluczy w to samo miejsce każdej nocy, sprzątaniu kuchni po każdym posiłku, składaniu i chowaniu czystych ubrań zamiast zostawiania ich w suszarce. Te działania mogą wydawać się nieistotne w pojedynkę, ale razem tworzą przepływ życia, który drastycznie redukuje stres i zwiększa poczucie kontroli oraz spokoju. Redukując liczbę decyzji, które musisz podejmować w sprawach trywialnych, uwalniasz energię mentalną na ważniejsze kwestie. Gdy twoje szafy zawierają jedynie ubrania, które naprawdę lubisz i które pasują do siebie, eliminujesz poranny stres związany z wyborem, co na siebie włożyć. Kiedy twoja spiżarnia zawiera jedynie pożywne jedzenie, które rzeczywiście spożywasz, upraszczasz proces przygotowywania zdrowych posiłków. Ta redukcja zmęczenia decyzyjnego jest jednym z mniej omawianych, a zarazem jednym z najbardziej wpływowych korzyści płynących z uproszczonego środowiska. W świecie, który nieustannie wymaga naszej uwagi i decyzji, tworzenie przestrzeni, które redukują ten ciężar, jest głębokim aktem dbania o siebie. Finansowy aspekt tego podejścia również zasługuje na uwagę. Kiedy przestajesz kupować impulsywnie i zaczynasz świadomie inwestować w mniej przedmiotów o wyższej jakości, twoje podejście do pieniędzy fundamentalnie się zmienia. Zaczynasz postrzegać swoje zasoby finansowe jako coś, co można skierować na to, co naprawdę przynosi wartość w twoim życiu, a nie tylko jako środek do gromadzenia większej ilości rzeczy. Wiele osób, które przyjmują ten styl życia, odkrywa, że mogą żyć komfortowo z dużo mniejszą ilością, niż zakładały, że to możliwe. Niektórzy decydują się na mieszkanie w mniejszych przestrzeniach, co znacznie obniża ich koszty mieszkania. Inni zdają sobie sprawę, że mogą pracować mniej godzin lub zmienić zawody na bardziej satysfakcjonujące, ponieważ ich potrzeby finansowe zmniejszyły się wraz z ich pragnieniem konsumowania. Ta wolność finansowa nie pochodzi z zarabiania więcej, lecz z chcenia mniej, a dokładniej z chcenia z większym wyczuciem. Gdy nie gonisz nieustannie za kolejnym nabytkiem, odkrywasz formę obfitości, która nie zależy od twojej siły nabywczej. Transformacja twojego otoczenia może również mieć głęboki wpływ na twoje relacje. Kiedy twój fizyczny przestrzeń jest mniej zatłoczona, naturalnie stwarzasz więcej możliwości do znaczących połączeń. Salon bez rozproszeń staje się zaproszeniem do głębokich rozmów. Stół jadalny wolny od papierów i nieukończonych projektów staje się miejscem do wspólnych posiłków bez pośpiechu. Wiele rodzin zgłasza, że przy uproszczeniu swoich domów odkrywa więcej czasu na bycie razem, bez ciągłej potrzeby organizowania, sprzątania i utrzymywania nadmiaru rzeczy. Weekendy mogą być poświęcone na wspólne doświadczenia, a nie na nieskończone prace domowe. Dla dzieci dorastanie w prostszym otoczeniu może być szczególnie korzystne.
Badania pokazują, że dzieci bawią się w sposób bardziej kreatywny i przez dłuższe okresy, gdy mają dostęp do mniejszej liczby zabawek naraz. Dziecięcy pokój zorganizowany według starannie wybranych opcji zachęca do koncentracji i wyobraźni w sposób, w jaki pełen bodźców pokój nie potrafi. W miarę postępów w tej podróży może być pomocne zauważyć, jak różne pomieszczenia w Twoim domu służą różnym potrzebom emocjonalnym i praktycznym. Wejście na przykład jest przestrzenią przejściową, progiem między światem zewnętrznym a Twoim osobistym sanktuarium. Utrzymanie go w porządku i przyjazności tworzy doświadczenie przybycia, które natychmiast sygnalizuje ciału i umysłowi, że wkrótce wkroczyłeś do przestrzeni pokoju. Salon będący przestrzenią wspólną powinien równoważyć komfort z porządkiem. Miękkie poduszki i ciepły koc zapraszają do relaksu, podczas gdy czyste powierzchnie pozwalają oczom odpocząć. Kilka znaczących przedmiotów, może specjalna książka, tętniąca życiem roślina lub dzieło sztuki, które rezonuje z tobą, może służyć jako punkty centralne, które zakotwiczają przestrzeń, nie przytłaczając jej. W kuchni funkcjonalność ma największe znaczenie. Wszystko, co posiadasz, powinno służyć celowi odżywienia ciebie i twoich bliskich. Może to oznaczać pozbycie się specjalistycznych narzędzi, których rzadko używasz, na rzecz kilku wszechstronnych narzędzi wysokiej jakości. Może oznaczać utrzymywanie tylko takiej ilości talerzy i sztućców, które faktycznie regularnie używasz, zamiast pełnych zestawów na hipotetyczne okazje. Biuro lub przestrzeń do pracy w domu zyskuje wiele dzięki prostocie. Przestrzeń robocza, wolna od wizualnych i organizacyjnych rozproszeń, może zmienić Twoją produktywność i kreatywność. Wiele osób odkrywa, że potrzebują znacznie mniej materiałów i fizycznych odniesień, niż sobie wyobrażali, szczególnie w erze cyfrowej. W miarę jak upraszczałeś każdą część swojego domu, zaczynasz dostrzegać, w jaki sposób przestrzenie wpływają na Twoje stany emocjonalne. Zorganizowana i czysta łazienka może stać się oazą dbania o siebie. Funkcjonalna kuchnia może inspirować do przygotowywania pożywnych posiłków z uwagą. Cichy pokój może głęboko przekształcić jakość Twojego snu. Ta świadomość wpływu otoczenia na Twoje samopoczucie jest jednym z największych darów tej podróży. Zaczynasz tworzyć przestrzenie nie tylko ze względu na ich wygląd, ale również na to, jak się w nich czujesz i jak wspierają życie, które pragniesz prowadzić. Pamiętaj, że ta transformacja nie zachodzi z dnia na dzień. To ciągła praktyka, dialog między tobą a twoim otoczeniem, który ewoluuje z czasem. Będą momenty regresu i momenty znaczącego postępu. Ważne jest, aby utrzymać intencję tworzenia przestrzeni, które pielęgnują twój wewnętrzny spokój i wspierają twoje najgłębsze priorytety. W miarę kontynuowania tej drogi odkryjesz również, że zewnętrzna prostota zaczyna pielęgnować wewnętrzną prostotę.
Twoja umysł, wolny od ciągłej stymulacji nadmiaru wizualnego, znajduje więcej miejsca na klarowne i kreatywne myśli. Twoje dni, mniej fragmentowane przez poszukiwanie zagubionych przedmiotów i utrzymanie dóbr, zyskują spokojniejszy i bardziej intencjonalny rytm. Prawdziwym darem minimalizmu nie jest dom, który wydaje się pochodzić z magazynu o designie, ale życie, które sprawia, że czujesz się bardziej obecny, bardziej świadomy i bardziej zgodny z twoimi najgłębszymi wartościami. To wolność wyboru, jak spędzasz swój czas, energię i zasoby, zamiast mieć je nieustannie drenowane przez utrzymanie dóbr, które już nie spełniają znaczącego celu. Tworząc przestrzenie, które honorują ciszę równie mocno jak przedmioty, które świętują użyteczność razem z pięknem i które zapraszają do obecności, a nie rozproszenia, robisz więcej niż tylko reorganizujesz swój dom. Przekształcasz swoją relację z materialnym światem, a zatem także ze swoim wewnętrznym życiem. Zachęta należy teraz do ciebie. Spójrz wokół siebie nowymi oczami. Zobacz, jak przedmioty służą lub nie życiu, które pragniesz stworzyć. Zacznij od małych kroków, od jednego miejsca lub kategorii przedmiotów i pozwól, aby transformacja rozwijała się organicznie stamtąd. Pamiętaj, że każdy usunięty przedmiot tworzy przestrzeń nie tylko fizyczną, ale i mentalną. Każda świadoma decyzja o tym, co zasługuje na miejsce w twoim domu, wzmacnia twoją zdolność do życia z większą intencją. A każda chwila poświęcona na dbanie o to, co postanowiłeś zachować, jest wyrazem wdzięczności za to, co już masz. Ta podróż nie dotyczy perfekcji, lecz obecności. Nie chodzi o przestrzeganie sztywnych zasad, ale o odkrycie, jakie zasady najbardziej z tobą rezonują i jak mogą być dostosowane do twojego unikalnego życia. Na końcu najbardziej autentyczny minimalizm to nie ten, który wygląda najlepiej na zdjęciach, ale ten, który sprawia, że czujesz się bardziej jak w domu w swojej przestrzeni, a tym samym bardziej jak w domu w swoim własnym życiu. Teraz pytam cię, jaką małą zmianę możesz wprowadzić dzisiaj, aby zacząć przekształcać swoje otoczenie w przestrzeń, która naprawdę wspiera twój wewnętrzny spokój? Jaki przedmiot lub nawyk nie służy już życiu, które pragniesz stworzyć? I co ważniejsze, jakie uczucie chciałbyś doświadczyć, gdy przekroczysz próg swojego domu po długim dniu? Twoja podróż do bardziej spokojnego domu i jaśniejszego umysłu zaczyna się od tych pytań i od odwagi, by na nie szczerze odpowiedzieć, krok po kroku, dzień po dniu, świadomego wyboru po wyborze.